Cześć, tu Snafiy, witam na moim kanale. No jak wiemy, teraz jest przerwa na reprezentację, więc wiele się nie dzieje, jeśli chodzi o rozgrywki Premier League, ale może jakimś tematem się zastępczym, że tak powiem, zajmiemy i chwilkę sobie o tym porozmawiajmy, a mianowicie porozmawiamy sobie o Bruno, o naszym kapitanie, o zawodniku, o którym chodzą różne plotki, że miał odchodzić do Arabii Saudyjskiej, że znowu była pokusa, żeby odszedł, że znowu go tam chcieli do tej Arabii kupić. Także chwilę sobie o tym może porozmawiajmy. No to co, trzy, dwa, jeden, zaczynamy! A więc jak powiedziałem, no Bruno Fernandes, nasz kapitan. Nasz kapitan yy, sprowadzony z Portugalii, z Ligi Portugalskiej. Yy, niewątpliwie jeden z lepszych zakupów, jak, najlep- jak najlepszy zakup ostatnich lat na pewno, yy, jeśli chodzi o ściągnięcie kogoś do naszej drużyny. Czy kapitan dobry? Tutaj bym polemizował. Tutaj bym polemizował z tego względu, że no, moim zdaniem no, on tego na boisku nie oddaje. On czasem ponoszą go emocje i czasem gdzieś te emocje biorą górę i ja nie wiem, czy to jest, czy czasem te jego emocje nie mają negatywnego wpływu, a raczej mają na, na, na całą drużynę, tak? Na, na, na końcowy wynik też. Także nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to był dobry pomysł mianować go kapitanem. Na pewno dobrym pomysłem było ściągnięcie z kapitana yy, Harry'ego Maguire'a, natomiast nie wiem, czy akurat Bruno Fernandes był tym właściwym wyborem. No ale mamy go, jest, jest naszym kapitanem. No i są różne plotki, tak? Są, że miał odejść do Arabii Saudyjskiej latem. Teraz ostatnio znowu się przed przerwą na reprezentację pojawiły plotki, że znowu tam jakieś kluby go chciały. I teraz taka rozkmina, czy powinien odejść, czy nie powinien odchodzić. Yy, powinniśmy go sprzedać, nie powinniśmy go sprzedać. Powiem tak. On sam twierdzi, że nigdy poważnych rozmów nie było i on nigdy poważnie na ten temat nie rozmawiał, że on ma robotę do zrobienia w Manchesterze, że on tutaj chce zostać. No chwała mu za to, tak, chwała mu za to, chwała mu za lojalność wobec klubu. Natomiast też jest, jak to by to powiedzieć, druga strona tego wszystkiego. Gdyby ktoś proponował, wiecie, za trzydziestolatka sto milionów funtów, no to pomyślcie, czy byście jako klub nie wzięli, za sto milionów funtów można kupić dwóch dobrych zawodników na, na daną chwilę.
Można by kupić kogoś do pomocy. Można by kupić kogoś na wahadło. Nie jest powiedziane, wiecie, no, że ten Bruno Fernandes jest taki niezbędny w tej drużynie. Jest znaczącą postacią od paru lat. Zdobył, tak, te sto bramek dla drużyny, zdobył te kilkadziesiąt asyst, bez wątpienia. I tu tego mu nikt nie zabierze. Na pewno mu tego nikt nie zabierze. I, i, i chwała mu za to i zapisał się w historii yy, tego klubu na, na lata, tak? Zapisał się na lata w historii tego klubu. Natomiast mówię, ma swój wiek. Jeśli by ktoś był w stanie zapłacić za trzydziestolatka sto milionów funtów, to jest to kwestia do zastanowienia na pewno, tak? Nie mówię, żeby zaraz sprzedawać, ale jest to kwestia do zastanowienia, co można by z takimi pieniędzmi zrobić, kogo można by za te pieniądze pozyskać, kim można by zastąpić Bruno za takie pieniądze, czy byłaby taka możliwość, tak? Trzeba wszystkie rozważyć za i przeciw na pewno. Natomiast jeszcze raz powtórzę, moim zdaniem zawodnik, naprawdę świetny zawodnik jak na warunki e, naszego klubu. Świetny zawodnik, jeśli chodzi o oczywiście na obecne warunki naszego klubu, tak? Nie, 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 tutaj nie idziemy w historię, ale na obecne to, co się dzieje w tym naszym klubie, na obecne możliwości, no to to jest naprawdę świetny zawodnik. Natomiast mówię, ja go jakoś nie, nie mam przekonania do niego w roli kapitana. Tak jak wiele razy oglądałem go, wiecie, w, no w telewizji wiadomo, tak, każdy mecz się ogląda, ale też wiele, wiele razy oglądałem go na żywo i gdzieś ja nie widzę w nim tych cech takich, wiecie, bycia takim prawdziwym kapitanem. No, no nie widzę tego. Nie widzę tego, żeby on poderwał zespół w meczu z City, no bo nie poderwał w meczu z City zespołu, tak? Yy, także no gdzieś, gdzieś nie wiem, no kto powinien być tym kapitanem? To, to też jest dobre pytanie. Na razie trudno w sumie powiedzieć, kto powinien być, bo powiecie, kto za niego, jeśli nie on? No właśnie. Kto za Bruno? Na pewno przyszłościowo takim kapitanem mógłby być Matthijs de Ligt. I on naprawdę no, wygląda na lidera na boisku. I widać, widać w nim to liderowanie też w obronie, jeśli nie ma Harry'ego Maguire'a na boisku. Także może on, nie wiem, może on by się nadawał na kapitana. Pamiętajmy, że on już kapitanem był i to jako młody chłopak, tak? Był kapitanem. Dlatego myślę, że on wie, z czym to się je i myślę, że też mógłby podołać być tym kapitanem w naszej drużynie. Mówię, Bruno, jeśli zosta- chce zostać, zostaje, no dobrze, świetnie.
Jest, jest ważną postacią tej drużyny. Na pewno nie na tej pozycji, na której gra teraz, czyli na tej pozycji numer sześć osiem, bo to jest dziesiątka, wszyscy wiemy. Ale jest, jest, jest tą postacią ważną. Natomiast jeśli mówię, po raz kolejny powtórzę, jeśli ktoś by za trzydziestolatka zaproponował sto milionów funtów, a mówiło się o takich kwotach, to jest to warte, przyznaję się, do zastanowienia, czy nie wymienić takiego trzydziestolatka na dwóch dobrych, młodszych zawodników, tak? Także no taka to jest rozkmina, nie? Yy, nie wiem, piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy wy jesteście Team Bruno i za nim stoicie murem, czy jednak byście rozważyli jego odejście? Yy, no bo mówię, to nie, to, to nie, to nie jest tak, że on, on wiecie, jak jest na boisku, to ta drużyna idzie za nim. On, bywały mecze, gdzie po prostu właściwie też przy jego pomocy właśnie tego, jego temperamentu, tego, tego, te, tego, że zacząłem myśleć o sobie więcej, gdzieś machać tymi rękoma przede wszystkim, wykładać, wykładać się z sędziami, miało to negatywny wpływ na całą drużynę. No, to nie powinno mieć miejsca, tak? To nie powinno mieć miejsca, a bywało tak. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz wiadomo, już nic nie wydarzy, tak? Ale zobaczymy, co będzie zimą. Raczej wątpię, żeby, żeby zimą miał odchodzić. Zobaczymy, co będzie latem. No nie wiem, nie wiem. Taka mi nasza rozkmina, bo gdzieś ostatnio czytałem, że się Bruno tłumaczył, że nigdy nie było takiej oferty poważnej, że on nigdy poważnie nie myślał. No ale no, on nie myślał może tego, no ale kibice mają prawo myśleć yy, w różnych kwestiach i, i nad różnymi kwestiami się zastanawiać i mieć takie rozkminy, jaką ja mam właśnie dzisiaj i no tak sobie myślę, nie? Tak sobie się obudziłem, pomyślałem, jest inna sceneria, jak widzicie za mną, yy, jestem na urlopie, ale mimo że na urlopie jestem, no kanał musi dalej działać, tak? Yy, trzeba coś kręcić, trzeba coś mówić. Meczów ligowych nie ma, ale przynajmniej trzeba porozmawiać sobie na jakieś inne zastępcze tematy. Także dzisiejszym tematem był właśnie nasz kapitan Bruno. I, i cóż, no mówię jeszcze raz, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym Bruno. Podejmijmy na ten temat jakąś rozkminę. No, subskrybujcie, jeśli wam się podoba coś takiego. Jeśli chcecie oglądać, jeszcze raz powtórzę, relacje, słuchać, nie mogę, mówię, no oglądać, głównie słuchać relacje moje pomeczowe. No i co? Trzymajcie się ciepło. Na razie. Hej!